Województwo mazowieckie reprezentuje klasa mundurowa szkoły imieniem 72. Pułku Piechoty w Radomiu Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach.
To ja będę syn.
Opiekunem drużyny jest pan Andrzej Wójtowicz, dowódcą drużyny uczeń Tomasz Kwiecień.
Dobra, weź już.
Ja tak.
Ale paluszkiem nie pokażę.
Hop. Hop.
Nie, tak się robi. Tak najlepiej.
Losowanie.
Musisz czapkę mieć, jak salutujesz. Bo jak nie masz czapki, to tylko możesz się ukłonić.
Numer 1. Zestaw zadań numer 1. Tradycyjny czas do przygotowania. Województwo mazowieckie reprezentują szkoły imienia 72. Pułku Piechoty w Radomiu Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach. Szkoły te wprowadziły innowację pedagogiczną klas